Zagrajmy dalej w Eye of the Beholder. Prayer. Haste. Tym razem spróbujmy zrobić to lepiej. Aj. No na nich będzie dobry lightning bolt, bo oni całe pole zajmują. To jest wielki pajac. Jak oni się w ogóle obracają w tych korytarzach takich. Wikingowie się urwali. Chodź tu, głupku. I mamy tą dziurę, co się ona przemieszcza, tak? No, przemieszcza się. My chcemy iść tam w prawo. A może nie. Jest! Co to w ogóle miało być? Jakieś oszukane. Dużo życia mają. Aj. Nic się nie stało? Zobaczmy, co jest tutaj. Przejdę? Przejdę? Przeszedłem. Hura. Nie wierzę. Nie!
Dobrze, że mam ten czar w pogotowiu, nie? Odnówmy się. Cure Serious. Serious Sam. Co? W ogóle nie zadziałało. Tutaj na Amber rzucimy heal. Trzeba mieć fantazję, dziadku. Nie powinienem był tego mówić. Nie zadziałało. Fuck. Nie, poszło zdecydowanie lepiej. Janeway zdobywa poziom. Jest! Jest! Hurra! Hurra, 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 hurra. I co to jest poza tym? Zupełnie nic. Mam nadzieję, że dobrze poszedłem. To nie wyjdzie stamtąd? Tam się dziura pojawia. <laughs> Oczywiście wszystkie czary wspomagające. I idziemy dalej. Nic tu nie ma. Wow. Nie mogę się teraz cofnąć, bo to może się ta dziura tworzyć. Co ja rzuciłem? Czemu tą różdżkę trzyma? Firebola ma mieć w swoich łapaskach czarnoelfich. Ach! Paskudnie oberwała. My people and I are here, a cursed place over many a year. A being known as Dran come forth into our land. He entrapped us in these halls. We cannot break the walls. At night he hears our calls. May you bring about his fall. The will of the three binds one of large degree. It schemes and tells us lies as it grows in strength and size. Whichever way you choose it, you haven't the power to use it, and in the end you lose it. Here so I do decree. Król lodowych gigantów. Gigant tajemniczo obraca się w pył. Oni wszyscy nas atakują, a ten nam pomaga. I co nam dał? Jęzor szpona. I mamy tutaj teleport, który nas prowadzi z powrotem tutaj. A teraz? Hurra, wróciliśmy. Tak mi się wydaje, że powinniśmy na tamtym poziomie znaleźć jeszcze jeden kamienny przedmiot. Ale nieważne. Gdzie jest Crimson Key? Cóż to jest? Bardzo unikatowe wyrycie w ścianie.
Rozpłynęło się. I mamy miecz Talon. Miecz plus 4. Cisco, jako nasz wojownik, będzie od tej pory dzierżył ten miecz. Ku chwale ojczyzny albo czegoś tam. Można podnieść z powrotem różdżkę kolejną Frost. Co tu mamy? Tu są jakieś dziury, to znaczy tu jest są jakieś płyty, tu są jakieś... Motherfucker. Zejście na dół. Klerycy, jak ja dawno was nie widziałem. Jezus, nie. Zemsta. Można przy okazji sprawdzić, co było w tamtych ostatnich drzwiach, które wtedy tak skrzętnie ominąłem. Czemu nie chcę stanąć na tym polu? Mi to się nie podoba. No, już wiadomo czemu nie. Fuck! Fuck. Jeszcze raz. Nie spieszyć się. Nie no, co ja zrobiłem? Poczekamy. Teraz do przodu. W ogóle to na niego nie zadziała czasem ten Hold Monster? Przeleciało przez niego. Działa na nich to. A, tylko punkty doświadczenia to były.
Disintegrate. No coś tam oberwał. Ale ja też. Co on tu wyszedł? Och. Nie powinienem był tak podskakiwać. Cool story, bro. Jeszcze raz. San-raal. I do następnego filmu.